I już czekają. Siedzą na siatce.
Na ciebie czy na mnie?
Zobacz. Zobacz, ile ich jest. Siedzą na siatce. Wow. Fińskie komary. Dlatego jak jedziecie na Finlandię, to trzeba się zaopatrzyć.
Młotek.
Młotek. Wchodzimy na teren. I tu pisze: ruiny Siastok. Prochodzenie na swój strach i ryzyk. Czyli na własne ryzyko tam wchodzimy. Tu jest cała ta mapa. O, proszę. Czołgi tak wjeżdżały na te kamienie i zostawały tam. A później Finowie mieli. Jaki kominek? Do czego ten kominek? A, tu jest taki dół i na pewno tu jest schron. To, o, jest, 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 jest. Idziemy. Chodźmy do tego schronu. O mama mia. Jakie? Jakie grube! Jakie grube tam ściany! Chodźmy, zobaczymy. Ja się boję tam iść. Zamknięte? Nawet kochaniutki by nie przejechał przez te głazy. To są głazy przeciwczołgowe. No taki schron to nikt nie przebił. Tutaj kominek palili sobie, tam grzali. Dobra, idziemy dalej. I co tu mamy? Okopy jakieś.
<laughs> Idę na górę, nie idę tu. A, tam jakieś schody są. A niestety muszę sama zwiedzać te okopy, bo kochaniutki nie wjechałby tu wózeczkiem. O, patrzcie, taki dół muszę zejść. Oj, oj. <laughs> No dobrze, <laughs> poszedł. <laughs> O, i tam cała masa tych kamieni. Tu znowu jest ostrzeżenie, że wchodzimy na własną odpowiedzialność i ryzyko. A na pewno tam jest znowu jakiś bunkier. Tak. O. Jest wieżyczka, no i co, podejdzie ktoś? Nie. Nie podejdzie. Uff. A, tu są takie. Bo tam z tyłu za mną słychać główną drogę. A tu są takie bunkry. O. No ładne, ale wentylacja była. Tam dalej słychać tą główną drogę. A tu na tych górkach mieli okopy, bunkry. No i nikt nie przejechał. O, kto tu jest? Kto tu jest?
Kochaniutka i kochaniutki.
<laughs>
To są autoportrety.
Autoportrety kochaniutkich. <laughs>
Tak jest.
No. To jest portret prezydenta?
Nie, to jest nasze odbicie lustrzane.
A.
Chodź dalej.
<laughs> Idziemy w odwiedziny do prezydenta, tak? Ale on tu już nie mieszka.
To był pierwszy, nie, to był pierwszy prezydent współczesnej Finlandii.
Finlandii. Aha, ale blisko rosyjskiej tej granicy, nie?
Tak, 30 km od w tamtych czasach sowieckiej granicy.
A, no tak. Teraz to już jest rosyjska granica. Bardzo blisko. A i tyle z kochaniutkim można nachodzić. Ale to spacery takie fajne są, nie? Co, kochaniutki?
Nie no, ja muszę przemyśleć teraz trasę.
Aha, przemyślimy teraz strategię, gdzie tu pójść, prawda?
Tak, żebym za szybko nie poszedł.
No. 13 czerwiec, a bzy dopiero kwitną. O, białe. Idziemy powąchać.
U prezydenta. O, te. Niuch, niuch. O Jezu, jak ładnie pachną. Ajajaj. Smolinowski dopiero rosną. O. Piękny miał widok. A kochaniutki tam sobie przystaneczek zrobił. Jak ładnie wykoszone. O, krzesełko dla mnie. A tu nie czujecie tego zapachu, ale to jest konwalii. Wow. Pięknie pachnie. Tu jakie ładne serduszka. Zobaczcie. Jakie serduszka. Jak to wszystko zakwitnie, jak będzie ładnie. Ja szukam prezydenta. Jest prezydent. Proszę bardzo. Jest prezydent. Znalazłam.
Begonie są ładne.
Piękne.
Galia, begonia.
Witam, panie prezydencie.
Witam szanowną panią
Tak.
prezydentową.
Tak. Piękne. Tam krzesełko było dla ciebie, panie prezydencie, to pan pod brzozą.
Tak.
No. Ładne, nie?
Ładnie.
Co mówiłeś, że najsprytniejszy jesteś w rodzinie?
Jestem najsprytniejszy w rodzinie.
Tak?
Jak robię spacerek, muszę co chwilę przysiad zrobić.
<laughs> A najdłużej idziesz, tak?
Tak. Dlatego
A nie masz chorobę sierocą?
no tak wygląda na to. Hop, siup.
Czemuś tak kołyszesz?
Nie no.
A? Autko już, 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 tuż, tuż.
Już, tuż, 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 już bliziutko.
O, tam, tuż, tuż.
Jeszcze dwa etapy.
Stoi.
To jak wyścig pokoju. Od etapu do etapu.
Tak.
Jak wychodziłem, byłem ogolony, kochani, zobaczcie. Wracam, jestem zarośnięty.
<laughs>
To była wyprawa.
No, długa.
Niebo płacze, bo odjeżdżamy z tej pięknej miejscówki.
A kochaniutki śpiewa szklana.
Pogoda.
No i kochani, no nie zawsze słoneczko świeci, ale dla nas zawsze jest słoneczko to. A tam drugie słoneczko.
To jest.
My mamy taki system dwusłońcowy.
Jest. <laughs> No.
W dzień jesteśmy słoneczka, w nocy dwa księżyce.
Widziałeś znak? Za 3 kilometry łosie.
A tu łosie to cały czas są.
<laughs> A ty się kłócił ze mną, że to przez 3 kilometry będą łosie. A to za 3 kilometry będą łosie.
To wszystko jedno, tu wszędzie są łosie, także. No nie, no dzisiaj mamy tutaj deszczyk.
A wiesz, co taka pogoda? Na co dobra jest?
Szklana.
No, to się mówi butelkowa pogoda.
Szklana pogoda. Tak, butelkowa pogoda.
No.
Kochani, gdzieś sobie znajdziemy kawałeczek lasku, żeby coś przywędzić, coś przekopcić. I dzisiaj będzie wieczór niezdrowy.
<laughs>
Kiełbaska i szkło.
Szkło.
Jedziemy na taką miejscóweczkę, gdzie będziemy mogli się podpiąć do prądu, bo <laughs> energia nie chce z nami współpracować słoneczna.
A jesteśmy leniwi, nie chce nam się rozkładać tego agregatu.
Kochani. Tak. Wolimy zapłacić 10 euro za dobę, za prąd, ale tylko.
Najwyżej nie będziemy obiadu jedli. Już.
No, a to dobrze nam wyjdzie, bo co niektórzy nam piszą, że powinniśmy schudnąć i tak dziękujemy im serdecznie, tym, którzy piszą, że musimy schudnąć.
No.
I mamy taką propozycję dla tych, którzy sugerują, żebyśmy schudli. Niech spojrzą w lustro i pomyślą, co by sobie zmienili, zanim będą zmieniać innych.
Najpierw zmień siebie.
Tak, zacznij od siebie. No nie, to nie jest żadna aluzja, to nie. Nie no, każdy sobie pisać może.
Trochę lepiej, trochę gorzej.
Trochę lepiej, czasem trochę gorzej. A jeżeli chodzi o system już odchudzania, kochani, dajmy sobie spokój, bo my, kochaniutcy, my lubimy sprawdzać różne rzeczy. I na smak, i na węch, i na dotyk. Kochani, szczególnie ten dotyk jest najciekawszy. Ja sobie nie wyobrażam, jakby mi kochaniutka schudła, to by mi się zmniejszył dotyk. I kochaniutka mówi też, kochaniutki, nie schudnij, bo mi się zmniejszy dotyk. Ręce mnie urosną, no. Także spokojnie. Wracając do pogody, <clears throat> na kilka dni nam się zaciągnie tutaj, ale to
Zaciągnę się.
my znajdziemy jakieś prace szydełkowe pod dachem, jakieś takie rzemieślnicze, rękodzieło, ręcznie wykonywane, kochani, i damy sobie radę.
No. No.
I wypadło na kochaniutkiego. <laughs> Co? Ja nie mogę zawsze robić obiadów. Dzisiaj robisz ty.
No powiedz, dobra, okej. Kiedy robiłaś ostatnio obiad? A, przepraszam.
Co robisz?
Jeszcze w Polsce pierogi robiłaś.
I tu robiłam. Tu robiłam też. Pokaż mi, co ty robisz.
A, tak.
Tu cebulka.
Tak, ja dzisiaj na łatwiznę poszedłem.
No.
Dzisiaj bardzo łatwiznę poszedłem.
Tam masz, widzę, padylko.
Bo ja sobie tak przykierowałem. Takie mięsko sobie kupiłem gotowe. <laughs> Wyczochrane z czymś już.
A, taki cwaniaczek jesteś.
Tak, a co będę dzisiaj? Szybko, bo pogoda jest szczupakowa.
No. A tu co masz w tym? Tu?
Tutaj kaszka. Dzisiaj będzie kasza.
A, fajnie.
Kasza.
Lubię kaszę.
Tak.
Lubię. A pogoda?
Kasza. A pogoda właśnie taka kaszana.
Butelkowa. To co?
<laughs> Kaszana!
To co? Obiadzik, piwko, leżakowanie?
Nie, nie, szczupaczek dzisiaj.
Nie? Aha. Dobra, dobra.
Taka pogoda w sam raz jest na szczupaczka, na sandacza.
No.
O! W sam raz.
A no tak.
A dzisiaj na sandacza mam ochotę.
Może być i szczupaczek. Dobry był.
Znowu kochaniutka mi znowu wypuści.
Dobry był. <laughs>
Ona mówi, złap i wypuść, złap i wypuść.
No. Oj, ale jak złapiesz takiego dużego, to...
Dużego to ja nie chcę, ja tym bardziej duże wypuszczam.
Ale takie z 1,5 kilo, no.
A nie, taki tak.
Takie. Bo większy to nie wiem.
A te duże takie mamusie to wypuszczamy.
No. Dobra. Ta cebulka to jak tak pójdzie tam na dwór, między inne kampery, to wszyscy się znowu zlecą.
No. Mhm.
Jak do tych pierożków. <laughs>
No i miało być tak dużo, zobacz.
No.
I się zlecieli wszyscy i nawet kochaniutki nie dostał.
No. <laughs> Tak. A na drugi dzień kto jadł? Rano.
Bo mi tutaj kasza kipi.
<gasps> O nie, to trzeba przykręcić. Nie może się tak mocno gotować.
No, kochana.
No, dobra.
Ja jestem skręcony od rana.
A ja idę, popracuję sobie na kompie troszeczkę.
No bo deszczyk teraz znowu pada.
Mhm. Szklana pogoda.
No.
No i pyszne jedzonko ugotowane. A kochaniutki
Kochaniutki już dzisiaj obiad robił.
konsumuje już.
To zobaczy się, bo sam robił, to nie wie teraz.
Kasza, sałateczka, pyszny obiadek. Smakuje dziecku?
Bardzo dobry.
No to fajnie, cieszę się.
Nie, co mogę jednego powiedzieć? <laughs>